Grupa PSB Handel działa na rynku od 25 lat i jest największą grupą zakupowo-sprzedażową w Polsce na rynku dystrybucji materiałów budowlanych i budowlano-remontowych. Jesteśmy liderami w swojej branży. Łączne przychody partnerów PSB za 2022 rok osiągnęły pułap ponad 10 miliardów złotych. Stanowimy około 15% udziału w rynku materiałów budowlanych. Ja nazywam się Piotr Kozina, jestem dyrektorem zarządu w grupie, pracuję od 13 lat. Stawiając czoło wyzwaniom, które nas otaczały, tutaj mam na myśli całą i branżę, ale też przede wszystkim całą grupę PSB, dostrzegłem potrzebę implementacji już takich naprawdę zaawansowanych rozwiązań, no chociażby takich jak Prophix. Przez lata wypracowaliśmy sobie własny autorski model oparty o Excel, jednak z każdym rokiem obsługa plików do budżetowania stawała się coraz trudniejsza i bardziej czasochłonna. Nasza firma ma naprawdę rozbudowaną i zróżnicowaną strukturę i musieliśmy zmierzyć się z trudnościami skoordynowania wszystkich procesów budżetowania oraz bardzo skomplikowanych analiz finansowych, co prowadziło do potencjalnych ryzyk i błędów. I w momencie poszukiwań odpowiedniego rozwiązania priorytetem stała się dla nas nie tylko skuteczność, ale również zaufanie oraz bezpieczeństwo współpracy z dostawcą oprogramowania. Stąd nasz wybór padł na firmę Solemis i platformę Prophix.